Słowa Ewangelii według świętego Łukasza. Było już około godziny 6 i mrok ogarnął całą ziemię aż do godziny 9. Słońce się zaćmiło i zasłona przybytku rozdarła się przez środek. Wtedy Jezus zawołał donośnym głosem: Ojcze, w Twoje ręce powierzam ducha mego. Po tych słowach wyzionął ducha. A był tam człowiek dobry i sprawiedliwy, imieniem Józef, członek rady. On to udał się do Piłata i poprosił o ciało Jezusa. Zdjął je z krzyża, owinął w płótno i złożył w grobie wykutym w skale, w którym nikt jeszcze nie był pochowany. W pierwszy dzień tygodnia niewiasty poszły, skoro świt, do grobu, niosąc przygotowane wonności. Kamień został odsunięty od grobu. A skoro weszły, nie znalazły ciała Pana Jezusa. Gdy wobec tego były bezradne, nagle stanęło przed nimi dwóch mężczyzn w lśniących szatach. Przestraszone pochyliły twarze ku ziemi, lecz tamci rzekli do nich: dlaczego szukacie żyjącego wśród umarłych? Nie ma go tutaj, zmartwychwstał. Oto słowo Pańskie. Dzisiejsze wspominanie zmarłych, wszystkich wiernych zmarłych, kieruje nasze myśli i kroki nie tylko na cmentarz, ale i myślami wracamy do różnych pogrzebów. Chcemy sobie przypominać i pożegnania, które są, i wartość życia, i przemijalność. Stąd też dzisiaj takie, a nie inne mamy czytania, które o tym mają nam przypomnieć. Przemijalność naszego życia, przemijalność naszych bliskich i że to przemijanie ma sens. Ma sens w Chrystusie. Uczestniczymy w różnych pogrzebach. Jako ksiądz, no to zawsze uczestniczę w pogrzebach, gdzie jest ksiądz. Nie wiem, jak jest w waszym przypadku, ale liczba próśb o pogrzeby, odkąd ja jestem w Szczecinie, a już było nie tak dużo, to się zmniejszyła trzykrotnie. Tutaj przynajmniej w parafii. A liczba pogrzebów się nie zmniejszyła na ku słońcu. Potrzebujemy czasem księdza, czasem nie potrzebujemy. Kiedyś myślałem, że to jest związane z modlitwą, że potrzebujemy czasem modlitwy albo nie potrzebujemy. Ale chyba to tak nie jest do końca. Tylko jest jakaś niechęć do kościoła, a nie do modlitwy.
Pamiętam taki pogrzeb tutaj, kiedy siedzę i czekam na ten moment wyjścia do kaplicy i wchodzi mężczyzna, który ma napis tutaj z boku ceremoniarz i mówi do mnie: szczęść Boże. Byłem przekonany, że ceremoniarze to ludzie niewierzący. A on mówi, że nie, on jest wierzącym człowiekiem, chodzi do kościoła, do komunii często. Ale ludzie niektórzy, którzy nie chcą księdza, jak go proszą, to może on jest jedynym, który się modli, a może to, co mówi, prowadzi ich do modlitwy, do odkrycia, że przemijalność ma sens, że jest ktoś, kto czeka, jest ktoś więcej niż umieranie. Trochę go więcej podpytałem, jak to robi, że nie ma wprost modlitwy, a modlitwę można mieć. Porozmawialiśmy o tym. Ale dzisiaj Bóg chce, żebyśmy popatrzyli na śmierci, na pogrzeby, tak jak mamy w Ewangelii śmierć, a nawet końcówkę śmierci, bo chodzi o sam moment, że Jezus umiera na krzyżu, jest pochowany w grobie. I że to wszystko jest w normalnym grobie. Normalnie ma pogrzeb, może nienormalnie, bo jest tam bardzo mało osób. Pogrzeb szybki i krótki. To jest pogrzeb Jezusa, śmierć Jezusa, normalna i nienormalna, bo jest skazany, bo został zabity jako przestępca. Nie, że umiera, nie, że się z nim żegnają na zasadzie kochamy cię, tylko jesteś przestępcą. I orzekł nam to nie tylko władza świecka, ale również władza kościelna. Stałeś uznany za heretyka, za przestępcę przez kapłanów i arcykapłanów. I tak się z nim żegnają. I można powiedzieć, po owocach można poznać jego życie. I tylko współczuć Maryi, że urodziła heretyka, że idzie do piekła. To jest patrzenie, które my też czasem mamy, bo jesteśmy na pogrzebie, gdzie patrzymy, a tutaj nie ma modlitwy, albo tutaj samobójca, albo ten się zapił, albo jaka to rodzina, co tutaj. I ich znamy i wiemy, jak to jest. I czasami możemy mieć takie myśli, jak na pogrzebie Jezusa. Możemy mieć takie myśli. I co więcej, być w imię Boga przekonanym, że mamy rację.
Bo tak wyglądało życie i taka śmierć. Możemy być w imię Boga przekonani, że Bóg potępia, że Bogu się to nie podoba. Natomiast Jezus oddał życie za każdego z nas i Jego miłosierdzie i świadomość miłosierdzia Bożego jest dużo bezpieczniejsza i dużo lepsza niż nasze myśli, tak jak pod krzyżem Jezusa myślało wielu o potępieniu. Po owocach poznaliśmy życie naszych sąsiadów. Nawet księdza nie mieli, nawet a dziecko właśnie coś tam zrobiło, albo dzieci nie przyszły na pogrzeb. Nie przyszły nawet dzieci na pogrzeb. Co to za patologia? Nawet uczniowie nie przyszli na pogrzeb. Nawet uczniowie nie stanęli pod krzyżem. Bliscy. I to samo można powiedzieć o Jezusie. To samo. On to przeżył i przeżył. Zna takie sytuacje. I w tym wszystkim ta droga prowadzi do zbawienia. Nasza ocena jest druzgocąca razem z arcykapłanami. A Jezus jest miłosierny. Jest Bogiem dobrym. Kochani, dzisiejsze święto, uroczystość wszystkich zmarłych, niech będzie w nas nadzieją, a nie potępieniem. Niech będzie w nas nadzieją miłosierdzia Bożego. My tej nadziei chcemy, a jednocześnie boimy się jej. Boimy się tej nadziei. Gdzie jest to, co jest Boże? To samo pytanie być może sobie niektórzy zadawali podczas śmierci Pana Jezusa, bo wielu już sobie nie zadawało, tylko potępiali. Po owocach poznaliśmy. Jezus to jest nic nie warte. Po owocach poznaliśmy, bo tak powiedział arcykapłan, tak powiedział Piłat. To jest jedno, co chciałem powiedzieć odnośnie umierania i naszego osądu nad umieraniem. Również naszego osądu teraz pokazuję na siebie, na księży, bo nie chcą, nie wołają o księdza i dlatego nie mają go na pogrzebie. Najprawdopodobniej dlatego, że coś się wydarzyło. Coś się wydarzyło w życiu, że wolą się pomodlić sami. Jest to bardzo przykre i uderza bardziej w nas niż w ludzi, tak myślę.
Ale to, co jeszcze dzisiaj Kościół nam daje, to że śmierć nie pozostaje śmiercią, tylko Jezus ją pokonał, przekroczył, poszedł dalej, zmartwychwstał. Chociaż to nie jest takie jasne, takie wyraźne. Kobiety, które spotykają pusty grób, nie rozumieją tego. I to jest też nasze życie, że my wierzymy w zmartwychwstanie, ale w konkrecie odejść, w których uczestniczymy, śmierci, które są z naszej rodziny, bliskich, to jest nadzieja i zawsze znak zapytania w konkrecie naszej śmierci, naszego odchodzenia, ponieważ codziennie się do tego momentu zbliżamy, a jednak pozostają różne wątpliwości, pytania, co i jak później, co się z nami stanie. Dzisiaj jest dzień zadumy nad życiem, nad przemijalnością i że to wszystko ma sens. Jest wiele wydarzeń w naszym życiu, które po prostu miną, ale w obliczu śmierci zobaczcie, na co patrzymy. Patrzymy na najważniejsze rozmowy, patrzymy na miłosierdzie. Czy się udało przebaczyć? Czy mam wolne serce? Czy odbyła się rozmowa, że trzymam za rękę? Czy powiedzieliśmy sobie o tym, co najważniejsze? I mamy wyrzut sumienia, że nie wystarczyło na to czasu, albo siły, albo odwagi, a innym razem powiemy sobie, to się wydarzyło. Bogu dzięki za to, bo to się wydarzyło. My o tym porozmawialiśmy. Zobaczyliśmy przemijalność, która ma sens. Zobaczyliśmy, przekazaliśmy sobie coś ważnego. I niech się w nas dzisiaj nad przemijalnością naszego życia coś obudzi, że tam, gdzie jeszcze mamy możliwości, tam wystarczy czasu, żeby się zatrzymać. Wystarczy czasu, żeby porozmawiać, poprzebywać razem. Różne okoliczności, w których jesteśmy, każdy z nas inaczej. Mamy różne sytuacje. I niech dzisiejsza refleksja nad śmiercią, zmartwychwstaniem, przemijaniem, niech nas poprowadzi do tego wszystkiego, co ma sens, a nie do oceny, że ten umarł tak, ten umarł tak. Mało kto umarł gorzej niż Jezus. Mało kto. I mało kto umarł samotniej niż Jezus. I na ustach oceniany jako tylko do potępienia.
Mało kto. I właśnie Jezus pokazuje, i tu jest zbawienie. Paradoks, nie paradoks. Taki jest Bóg. Amen.